Rozmowy w Rzeszów Info, Tomasz Pajęcki, witam serdecznie. Moim gościem dzisiaj jest pani Teresa Kubas-Hul, wojewoda, wojewodzina czy wojewódka?
Wojewoda.
Wojewoda. Bardzo mi miło. A jak minął pierwszy tydzień, 2 tygodnie pracy?
Bardzo dużo pracy przede wszystkim. Te początki zawsze są trudne, więc ten mój gabinet opuszczam o godzinie 20, 21, 22, ale już każdego dnia jest coraz lepiej. Dołączyli do mnie wicewojewodowie, już podzieliliśmy się zadaniami, które będziemy realizować, więc każdy dzień jest lepszy.
Jest pani kolejną kobietą na tym stanowisku. A czym się chce pani wyróżniać wśród tych pań?
Tak, to jest, jestem trzecią osobą i to tak po kolei, kobietą, której powierzono zadania wojewody podkarpackiego. Czym się chcę wyróżniać? Przede wszystkim otwartością, transparentnością, przejrzystością w działaniu. Zapraszam do współpracy właściwie wszystkich, którzy są gotowi i zainteresowani taką współpracą. Mam bardzo duże doświadczenie samorządowe, więc wszyscy samorządowcy są bardzo mile u mnie widziani. Oczywiście żyjemy w trudnych czasach, więc moim takim najważniejszym priorytetem jest bezpieczeństwo.
No właśnie, ma pani doświadczenie samorządowca, wojewoda to jednak jest zupełnie inna funkcja. A jak pani ją widzi w kontekście własnych, że tak powiem, kompetencji wojewody?
Ja oprócz tego, że mam doświadczenie w pracy samorządowej, to pracowałam przez 3 lata w Urzędzie Wojewódzkim. Również pracowałam w administracji, znaczy może nawet nie tyle administracji rządowej, bo w Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości, czyli w sektorze publicznym, bo to jest agencja wykonawcza i dlatego też ta tematyka jest mi bardzo bliska, więc tak dosyć płynnie weszłam w zadania, które są przypisane wojewodzie.
Co może wojewoda w takim województwie jak województwo podkarpackie w kontekście innych wojewodów mających reprezentację w rządzie, tych z województwa oczywiście, czyli innymi słowy, załóżmy w województwie mazowieckim mamy kilka osób, które są na stanowiskach ministerialnych, a nawet może wicepremiera, prawda? Tutaj chyba mamy jednego wiceministra z naszego województwa. To trochę mało, prawda?
Ale to nie ma znaczenia tak naprawdę, czy minister jest z województwa podkarpackiego, czy spoza województwa podkarpackiego. Ja mam bardzo dobrą współpracę z ministrami tego rządu i dlatego też te problemy, z którymi się spotykam, na bieżąco rozwiązujemy. Przykładem jest chociażby nawet ten moment, kiedy przejęłam stery w tym województwie, spotkałam się z protestami na granicy zarówno w Korczowej, jak i w Medyce. W Medyce, znaczy pierwszego dnia mojego urzędowania tak naprawdę, pojechałam na przejście graniczne do Medyki, żeby się spotkać z rolnikami. I po rozmowie z rolnikami zaraz dnia następnego przyjechał do nas pan minister Czesław Siekierski, który nie jest z Podkarpacia, ale przyjechał po to, żeby pomóc w rozwiązaniu sporu i udało się podpisać porozumienie i to na mocy tego porozumienia zawieszony został protest przez okres świąteczny do Nowego Roku.
No właśnie.
Potem, kiedy protest został wznowiony w Trzech Króli, ponownie spotkaliśmy się, pan minister po raz drugi przyjechał i podpisaliśmy już porozumienie, bo pierwsze były ustalenia, ale nie było podpisanego porozumienia, natomiast dokładnie w Trzech Króli 6 stycznia podpisaliśmy porozumienie i protest został zawieszony już na dłuższy okres czasu, więc to jest taki przykład, że nie trzeba mieć ministra, który jest mieszkańcem danego województwa, żeby bardzo dobrze współpracować.
Proszę mi powiedzieć, jakie są trzy najistotniejsze problemy w naszym województwie, które chciałaby Pani rozwiązać jako wojewoda?
Tych problemów jest bardzo dużo. Trzy najważniejsze problemy to, tak jak już powiedziałam, to jest poprawa bezpieczeństwa naszych mieszkańców. Drugi problem, który jest takim problemem ad hoc, który trzeba rozwiązać, to jest bardzo trudna sytuacja powiatowych szpitali. Ja wiem, że to nie jest kompetencja wojewody, bo to organy prowadzące, czyli starostowie, są za to odpowiedzialni. Natomiast zadaniem wojewody jest zapewnienie bezpieczeństwa również w obszarze ochrony zdrowia. I bardzo trudna sytuacja w szpitalu w Lesku, w Ustrzykach skłania mnie ku temu, żeby bardzo szybko reagować. Już odbyło się pierwsze spotkanie w Lesku i w Ustrzykach, przyjechała pani wiceminister i znowu kolejny przykład, pani wiceminister nie jest z Podkarpacia i w momencie, kiedy się pojawił problem, na nasze zaproszenie bardzo szybko zareagowała i w późnych godzinach wieczornych spotkaliśmy się w Ustrzykach i cały następny dzień spędziła w Lesku, żeby rozmawiać i szukać rozwiązania, żeby zapewnić właściwą opiekę medyczną nie tylko dla mieszkańców tych powiatów, ale również dla turystów, którzy przyjeżdżają do nas i chcą swój wolny czas spędzić. Więc jest to drugi z obszarów. Trzeci z takich moich priorytetów to jest bardzo dobra współpraca z samorządowcami i pozyskiwanie środków na realizację ważnych zadań.
tak żeby było widać, że nasze województwo się bardzo dobrze rozwija. I oczywiście pan prosił o trzy, ale ja dodam czwarty, dlatego że taka moja pasja i chyba z tego jestem też dosyć dobrze znana, to jest pozyskiwanie środków europejskich. I mimo tego, że jest to administracja rządowa, my też mamy możliwość jako administracja rządowa przygotowywać projekty, pozyskiwać środki i to też będę czynić.
Pięknie. A jeśli chodzi o kwestię służby zdrowia, bo powiedzmy tak, no, ochrona szpitali powiatowych to jest jedna sprawa, no ale szpitale wojewódzkie też są dość w kiepskim stanie, prawda? Szpitale wojewódzkie należą najczęściej do marszałka, znaczy w ogóle do marszałka tutaj należą, poza szpitalem MSW. I co w tej materii można zrobić?
Tak, w przypadku szpitali wojewódzkich organem prowadzącym jest samorząd województwa. I ja jestem już po kilku rozmowach z panem marszałkiem. I dla nas takim priorytetem tu i teraz jest wsparcie i doprowadzenie do budowy szpitala uniwersyteckiego. I drugi, umownie określamy go jako Podkarpackie Centrum Zdrowia Dziecka. Chcemy, żeby mieszkańcy Podkarpacia, rodzice, jeżeli potrzebują opieki dla swoich dzieci, żeby mogli korzystać z tej opieki na terenie naszego województwa, niekoniecznie szukać pomocy poza obszarem województwa. I tutaj będziemy razem bardzo blisko współpracować po to, żeby doprowadzić do szczęśliwego finału, czyli wybudować i zarówno szpital uniwersytecki, jak i ten umowny Podkarpackie Centrum Zdrowia Dziecka.
Od stycznia obowiązuje nowa ustawa o szczególnej opiece geriatrycznej. To też dość szeroki obszar, który może wojewoda wykorzystać. Jakie pani ma tutaj wizje?
My analizujemy w tej chwili to zagadnienie i no, najważniejszą rzeczą jest przede wszystkim zrobić diagnozę tego, co mamy, żeby przygotować program rozwoju i zidentyfikować potrzeby. Jak zidentyfikujemy potrzeby, będziemy poszukiwać i wyceniać, jakimi środkami powinniśmy dysponować, żeby te problemy rozwiązywać. Oczywiście ja mam świadomość, że nie da się rozwiązać tych problemów tak tu i teraz. To wymaga czasu, ale to jest bardzo ważne dla nas.
Brakuje konsultanta do spraw geriatrii, wojewódzkiego konsultanta. Czy coś w tej materii się rodzi?
Tak, ja jestem w tej chwili na etapie takim, że poprosiłam o zestawienie wszystkich konsultantów wojewódzkich i analizuję zaangażowanie tych osób i będę podejmować decyzje w tym zakresie. Tak, znany mi jest temat, że nie ma konsultanta wojewódzkiego w tym obszarze i ja nie wykluczam, że taki konsultant zostanie powołany.
Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Było nam bardzo miło.